Ktoś ma jakieś inne pomysły? Ja mam na przykład. Może przeszkodzicie temu mimowi w kradzieży le bagietki?
Bagietka?
Komu?
Kradnie?
Stać! E, stanął i niby się boi? E, dobre, a weź sobie tę bagietkę.
Nie!
To kradzież.
Gadaj! Gdzie jest twój ul?
On nie będzie gadał!
Jeszcze się przekonamy. Mów! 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 Okej, gość jest niezły. Rozbawił mnie dwa razy. Dajmy mu tę bagietkę.
Serio?
Nie!
Nie.
Ale tak prosi, jest głodny. O, patrzcie, zawiązuje sobie serwetę.
Kapitanie, kapitanie!
Co?
Podejdź go inaczej.
Na przykład?
A może pobawimy się? Pozwólmy mu być mimem, to może nas polubi i nam coś powie.
Jak?
O nie! Mam nadzieję, że nikt nie zarzuci na mnie wymyślonego lasa.
Co?
Co? O nie! Muszę uciekać! O, o, złapał mnie!
Co?
Złapał cię! Totalnie cię złapał! O, ja też...
Pobaw się!
Nie, nie bawię się.
Dawaj!
Jesteś w Paryżu, bądź kapryśna.
Kaprys, kaprys,
Kaprys, kaprys,
<laughs> O,
kaprys,
kaprys,
rusza się! Bawi się z
kaprys,
kaprys,
nami!
kaprys,
kaprys,
E, rany. Mówiłem,
kaprys,
kaprys, ka...
że gość jest dobry?
kaprys!
<laughs> Brawo!
<laughs> Ja, mówiłem, mówiłem! Dosyć, koniec sprawy. Niech bierze bagietkę.
Nie dostanie bagietki, nie
To nie jest nasza
Dajmy mu tę
mamy prawa mu jej oddać.
bagietka.
bagietkę i tak jest spleśniała.
Zaraz, co się dzieje?
E, czy to wciąż jest na niby?
Tak, niech nas zwiąże.
Myślałam, że mimy tylko udają, że coś robią.
Ta.
Nie.
Musimy załatwić tych mimów!
Nie do wiary, że ta głupia sprężyna naprawdę działa.
Jak się wydostanę?
Przestań się śmiać! To przestań mnie ośmieszać!
Udało się?
Ekstra!
Ale jazda!
Najwyższa pora. Hej, hej! Ha, ha! Brawo, Wagar!
A, gdzie on jest?
Nieważne. Pora zboksować królową.
No! No nie, kilka minut temu działało!
Chodź tu i mi pomóż z królową!
Musimy zabezpieczyć skarby!
Kogo obchodzą te skarby? Trzeba załatwić królową, zanim zniesie więcej jaj!
Jaj?
Co?
Sorki!
Spoko. Dobra, panciu, bagietką w łeb!
Bagietką w łeb?
Ta.
Nieźle, czapa.
Nie?
A, pomocy!
A!
Dzięki.
No spoko.
O, matko!
Nasz strajk skończony! Co? Tak! Francja kupiła mi właśnie śliczny różowy motocykl! No! Pi, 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 pi. Z drogi śledzie! Monsieur kapitan jedzie! Aha!
Kapitanie, nasz strajk jest...
Tata, skończony.
Wiemy.
Obroniliście nasze francuskie narodowe skarby?
Ani trochę.
Gacie przeżyły. O, sorki. Moja wina.
I co teraz zrobimy?
No więc my zaraz wracamy do domu.
Nie możecie wyjechać. Przyjechaliście tu, zrobiliście masę zamieszania i zniszczyliście nasze rzeczy.
No, wie pani, Ameryka.
Dobra, lecimy, zabieramy się.
Chodźcie, czas na nas.
Czas na nas.
Zbieramy się.
Zobaczcie, to miłość mojego życia.
Jedziemy!
Ale nie, dopiero ją znalazłem.
Powiedziałem, jedziemy!
Pa, pa!